Mulan z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego to jedna z animacji, które powstały w okresie tak zwanego renesansu disneyowskiego. Za reżyserię tego obrazu odpowiadali Barry Cook i Tony Bancroft. W oryginalnej wersji Mulan głos podkłada Ming-Na Wen, natomiast Eddie Murphy podkłada głos Smokowi Mushu. W polskiej wersji z kolei w analogicznych rolach możemy usłyszeć Jolantę Fraszyńską i Jerzego Stuhra. Mulan to disneyowska interpretacja legendy o Hua Mulan, dziewczynie, która przebiera się za mężczyznę i wstępuje do chińskiej armii w miejsce swojego schorowanego ojca. Ze wszystkich filmów renesansu disneyowskiego to Mulan widziałam chyba najwięcej razy, bo miałam ten film na kasecie V H S Vintage. Miałam również na kasecie Małą Syrenkę, ale niestety była to wersja z lektorem. I miałam też Bernarda i Biankę w Krainie Kangurów. Tutaj jest wielkie zaskoczenie, wiem, że Bernard i Bianka w Krainie Kangurów należy do renesansu disneyowskiego, ale tak, należy. I chociaż przez większość mojego dzieciństwa, no to muszę powiedzieć, że na pewno widziałam Małą Syrenkę więcej razy, to w momencie, kiedy na tapetę wjechała Mulan, to nie liczyło się już nic. No ale między tymi filmami jest chyba dziewięć lat różnicy, jeśli dobrze pamiętam, no więc miałam kilka lat więcej na oglądanie Małej Syrenki, zanim pojawiła się Mulan w moim życiu. Także niezaprzeczalnie Mulan to jest film mojego dzieciństwa, bo chociaż w dniu dzisiejszym równie mocno kocham Piękną i Bestię i Dzwonnika z Notre Dame, to w przypadku tego pierwszego filmu widziałam go tak naprawdę dużo, dużo później, a w przypadku tego drugiego byłam na nim faktycznie w kinie, ale podejrzewam, że miałam jakąś traumę albo nie do końca załapałam, dlaczego ten film jest taki super i tak naprawdę wróciłam do niego po latach i dopiero doceniłam go jako dorosła osoba i Jezu, nie żałuję naprawdę. No i cóż, no i ponieważ teraz do kin trafiła już Mulan w wersji live action, a ja nie mogę iść do kina, to postanowiłam, że, że co mi innego zostaje, jak tylko odświeżyć sobie wersję z dziewięćdziesiątego ósmego roku i zrobić recenzję właśnie, właśnie tego filmu. Początkowo myślałam, że tylko sobie tak przelecę na wyrywki ten film, no bo pamiętam go dość dobrze i tak naprawdę nie potrzebowałabym go oglądać, żeby robić mu recenzję, ale jak tylko usłyszałam, usłyszałam sam początek i zobaczyłam sam początek, to stwierdziłam, nie, ten film trzeba obejrzeć i skończyło się tak, że obejrzałam go od samego początku do samego końca. Generalnie uwielbiam absolutnie wszystko, co jest związane z tym filmem, począwszy od historii, przez postaci, muzykę, a skończywszy na animacji. Jeśli chodzi o sam soundtrack, to jeśli ktoś by mnie zapytał, który z soundtracków Disneya jest najbliższy mojemu sercu, to musiałabym się srogo zastanawiać, czy to był Król Lew, czy Mulan. Ale chyba jednak tutaj szala przechyla się na korzyść Mulan, bo jak pomyślę sobie o takim utworze yy, Zrobię mężczyzn z was, to zastanawiam się, czy ktokolwiek się oparł urokowi tego utworu i nie śpiewał, kiedy ten utwór tylko zabrzmiał na ekranie. Myślę, że chyba nikt.
A jeśli mówicie, że się oparliście, to kłamiecie albo jesteście dziwni. To jest też jeden z tych filmów, w których od najmłodszych lat muzyka, czyli nie tylko partie śpiewane, wywoływały we mnie ciarki, bo patos, pompatyczność i podniosłość tych wszystkich bębnów i instrumentów z sekcji dętej za każdym razem mnie wtłaczała mnie dosłownie w fotel i, i to za każdym razem było po prostu niesamowite doświadczenie. Ogólnie to nawet po, po kolejnym obejrzeniu tego filmu nie mogę wyzbyć się takiego wrażenia, że praktycznie każda scena jest jednym wielkim, emocjonalnym arcydziełem. Choćby jako przykład mogę podać tę scenę, w której Mulan przebiera się za faceta i ucieka z domu, gdzie tutaj jest idealny balans między tym, co widzimy na ekranie, a tym, co płynie do nas z głośników. To jest naprawdę niesamowicie mocny staw, jak dla mnie. Czy jedna też ze scen, które naprawdę uwielbiam z tego filmu, w momencie, kiedy oni idą ośnieżoną przełęczą, wszystko jest pięknie, ładnie, fantastycznie, idziemy na wojnę, no ale dobra, śpiewamy sobie, jest radośnie. Jesteśmy bandą facetów i śpiewamy o babach i nagle w jednym momencie wszystko się kończy. To jest ten moment, w którym już nie będzie więcej śpiewanych utworów, to jest, to jest troszeczkę za połową filmu, to jest koniec, to już nie będziemy śpiewać, to już jest poważnie, to już jest wojna. I, i my <laughs> widzimy tą wojnę, bo widzimy zgliszcza wioski, widzimy ciała i, i ogień, i zniszczenie i nagle wiemy, że żarty się skończyły. To jest, to jest coś bardzo odważnego ze strony Disneya. Oni rzadko robią takie rzeczy. Rzadko robili w tamtym okresie, no bo teraz, no to teraz to może robią takie rzeczy, po prostu nie przychodzi mi nic takiego do głowy i to naprawdę było coś, co robiło na mnie wielkie wrażenie. To jest też przykład takiego filmu, w którym uważam, że nie ma tak naprawdę słabej postaci i nawet taki Chifu, czyli sekretarz cesarza, który jest okropną, wstrętną paskudą i służy zasadniczo jako taki mizoginistyczny motor, jest idealnie osadzony w tej historii i spełnia swoją funkcję doskonale. No a poza tym, no to mamy samo złoto. Jest rodzina Mulan, która jest naprawdę fantastyczna, w tym y, oczywiście najfantastyczniejszą postacią jest ojciec, który wbrew kulturowym standardom tamtego okresu, według którego kobieta jest dużo mniej warta od mężczyzny, czy podejrzewam nawet dużo mniej warta od krowy, to zawsze w większości sytuacji, dobra, stoi po stronie swojej córki i zawsze jest gotowy ją pocieszyć i, i widać, że, że więź między nimi jest bardzo silna. Także mamy rodzinę Mulan, mamy kolegów z wojska, wszystkich trzech, którzy są po prostu wspaniali. Jest Li Shang, jest jego ojciec, który chociaż pojawia się tylko na chwilę, no to I tak jest taką postacią bardzo mocno i bardzo dobrze zarysowaną. No i wiadomo, jest oczywiście Mushu i nawet uważam, że pełnokrwistymi postaciami są świerszcz i kurczę, no koń, no, no koń jest tutaj pełnoprawną postacią w tym filmie, naprawdę. Także wiadomo, można mówić, że Mushu nie do końca pasuje do tego całego filmu, który traktuje o wojnie i że on tak niepotrzebnie w każdą scenę wprowadza jakieś heheszkowanie troszeczkę na siłę, ale tak naprawdę myślę, że w sumie jeśli tematem animacji jest wojna, a jest to film mimo wszystko skierowany do dzieci, to taki element rozładowania tego napięcia, rozładowania tej grozy i powagi całej tej sytuacji jest temu filmowi bardzo potrzebny, więc Mushu jest tutaj również dla mnie idealny. Przy okazji osobiście uważam, że Jerzy Stuhr jest o wiele śmieszniejszy jako Mushu niż Eddie Murphy, no ale to jest, to jest moje zdanie i na pewno ono wynika z tego, że no jak oglądałam kasetę raz za razem, no to słyszałam głos Jerzego Stuhra, a nie Eddiego Murphy'ego, no i ta sama sytuacja potem miała miejsce ze Shrekiem, więc Jerzy Stuhr górą. Zawsze. Wiadomo, starając się spojrzeć trochę bardziej obiektywnie na ten film, można by na pewno znaleźć jakieś rzeczy, do których można by się było przyczepić. Można by się było czepiać jakiejś nieadekwatności historycznej, no ale w sumie tak naprawdę po co mielibyśmy to robić? Można by było czepiać się y, takiego ogólnego wrażenia, że ojej, dlaczego oni przekazują, że um, kobiety są tutaj mniej warte i że y, mężczyźni to są takie szujce i takie świnie i w ogóle to jest takie okropne. No ale tak naprawdę po pierwsze myślę, że to dobrze obrazuje, obrazuje kulturę tamtych czasów, oczywiście w sposób bardzo podstawowy. No a z drugiej strony nikt mi nie powie, że Mulan to nie jest bardzo dobrze skrojona, silna kobieca postać, która mimo wszystko ma swoje rozterki, słabości i wady, która dojrzewa przed naszymi oczami i właśnie rozkwita jak ten kwiat, o którym mówi jej ojciec na wczesnym etapie filmu. A i nie jest do tego wszystkiego taką typową Mary Sue, która czego się nie dotknie, to po prostu zamienia to w złoto. I ona jest od razu w tym wszystkim najlepsza. Od razu najlepiej walczy mieczem, chociaż pierwszy raz trzyma go w rękach. Od razu po prostu najlepiej gotuje, najlepiej szyje, najlepiej tańczy kankana i po prostu jest taką... Można by było powiedzieć, że Film w sumie jest o wojnie, więc mogłoby być w nim troszeczkę więcej wojny, może trochę więcej scen akcji by się przydało. Ale tak naprawdę uważam, że to jest trochę bezpodstawna krytyka, bo ten film w moim odczuciu w sposób drugorzędny traktuje o wojnie. W pierwszej kolejności to jest film o dojrzewaniu na tle bardzo niekorzystnych kulturowo okoliczności. To jest film o poszukiwaniu swojego miejsca, o akceptacji samego siebie, o uczeniu się tego, że trzeba kochać samego siebie takim, jakim się jest. To jest też oczywiście film o honorze i dyshonorze, dyshonor dla świerszcza, dyshonor dla krowy. A dopiero w drugiej kolejności tak naprawdę to jest film traktujący o wojnie. I nie wiem jak wy, ale jak dla mnie scena bitwy na przełęczy jest sceną, która wystarcza za większość akcji w tym filmie, no bo ona jest tak napakowana i tak niesamowita, tak niesłychanie dopracowana i robiąca wrażenie, że no, że w sumie nie wiem, czy ja jako dziecko bym wytrzymała jeszcze więcej akcji po czymś takim. Oczywiście scena w pałacu cesarza też jest bardzo dobrą sceną akcji po tym, jak już Hunowie wyleźli spod ziemi jak przebiśniegi. Więc wydaje mi się, że w tym przypadku mniej to lepiej, bo tutaj mamy bardzo dobry stosunek ilości do jakości. Z tego co pamiętam, to dość dużo ludzi mówiło, że czeka w sumie na wersję live action Mulan, dlatego że twórcy zapowiadali, że odejdą od tej bajkowej, nieco podrasowanej wersji na rzecz bycia bliższym materiałowi źródłowemu, czyli legendy o Hua Mulan. I właśnie dlatego w tym filmie miało nie być duchów przodków, magicznych smoków, świerszczy przynoszących szczęście, czy przystojnego kapitana Li Shanga. A mimo wszystko, oglądając trailer, mamy tam zmiennokształtną czarownicę, wojowników biegających po ścianach i jakiegoś feniksa, ale okej. Że pogrzebałam sobie trochę na ten temat i w skrócie legenda o Hua Mulan wygląda tak, że ona faktycznie zastępuje swojego ojca i, i idzie za niego do woja, jest tam ileś lat na tej wojnie, tam oczywiście zasłużyła się w wojsku jako mężczyzna wielce i cesarz faktycznie oferował jej jakieś tam wysokie stanowisko, ona powiedziała, że nie, nie, ona woli sobie wrócić do domu, wraca do tego domu, tam sobie żyje znowu spokojnie jako kobieta, no i któregoś razu jej kumple z wojska przyjeżdżają do niej, no i orientują się, że przy krośnie nie siedzi ich, ich kumpel z wojska, tylko jakaś kobieta. Oczywiście krąży tutaj jeszcze taka druga historia, w której to Mulan faktycznie oczywiście jest znowu na wojnie, bo przebiera się za faceta, żeby za swojego ojca iść do tego wojska. No i po powrocie do domu okazuje się, że jej ojciec umarł w momencie, kiedy ona była na tej wojnie, że matka powtórnie wyszła za mąż, a jeszcze na domiar złego to ona dostaje wezwanie z cesarskiego pałacu i ma zostać konkubiną nowego władcy. Tutaj nie do końca pamiętam, ale on chyba był tym złym władcą. W każdym razie Mulan nie chce zbrukać swojego honoru i decyduje się na to, że popełni samobójstwo. Także mamy tutaj dwie różne wersje, przy czym ta, ta druga, o której mówiłam, to jest wersja późniejsza, która powstała gdzieś tak mniej więcej w szesnastym wieku, natomiast ta pierwsza, pierwotna legenda o Hua Mulan, no to jest wiek między czwartym a szóstym, bo nie do końca oni byli w stanie sprecyzować, kiedy ta legenda powstała. Także z tego krótkiego opisu, zwłaszcza tej, tej pierwotnej wersji legendy, widać, że w sumie Disney nie poprzekręcał za bardzo tutaj wiele, okej, dołożył jakieś swoje elementy, wiadomo jak to Disney, ale, ale czy tak naprawdę jakoś strasznie zszargał, zniszczył, zmienił, przeinaczył tę legendę, to, to nie, to nie uważam, żeby tak było. Jednym słowem, no jak widać, nie mogę się nachwalić tego filmu. Podejrzewam, że dużą rolę odgrywa tutaj fakt, że to jest jeden z filmów mojego dzieciństwa, więc na pewno patrzę tutaj na niego przez ten filtr. I w sumie to jestem ciekawa, jakbym oceniła ten film, gdybym obejrzała go teraz, w tym wieku, w tym momencie, w którym jestem. Na pewno, na pewno nie jest to film bez wad, no bo umówmy się, nie ma czegoś takiego jak film bez wad, jak odpowiednio długo się szuka, to na pewno w każdym filmie znajdzie się jakąś, jakąś dziurę, jakieś niedociągnięcie, ale myślę, że tak naprawdę no to nie o to tutaj chodzi. Na pewno podskórnie tęsknię za tymi czasami, kiedy Disney tworzył animacje właśnie takie jak w okresie tego swojego złotego wieku, tego renesansu. I myślę, że żaden live action teraz nie będzie w stanie dojść do tego poziomu, tego co było kiedyś. Ale może tutaj przemawia przeze mnie po prostu nostalgia lat dziewięćdziesiątych, co jest, myślę, całkiem prawdopodobne. Tak czy inaczej, doczekaliśmy wreszcie tego fantastycznego, podniosłego momentu, bo film Mulan to jest dla mnie absolutne dziesięć na dziesięć i myślę, że będę do tego filmu wracać jeszcze nie raz i mam nadzieję, że moje dzieci będą kochać ten film równie mocno, jak ja go kochałam. No i myślę, że to w sumie będzie właśnie dobry sposób na zweryfikowanie tego, czy ten film dalej jest taki dobry, jak myślę, że jak puszczę go dzieciom i one dalej będą zachwycone, to czy to właśnie będzie to dla mnie wyznacznik, że jest faktycznie tak, jak powiedziałam i że ten film jest super, bo jest. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy i lajków, ale też odwiedzenia moich pozostałych social mediów, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem.